Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Znowu luźniej, znowu inspiracja. Kiedyś coś w podobnym formacie robiłam. Jest to coś w stylu DOLLHOUSE Challenge, Dollhouse. Stosunkowo bardzo popularne na Instagramie. I to nie jako challenge, ale jako forma właśnie pokazywania różnego typu pomieszczeń, mieszkań całych. Tą samą formę też przyjmuję w moich wszystkich poradnikach o pokojach. Z tej serii dwadzieścia kuchni, trzydzieści łazienek, sześćdziesiąt sypialni. I tam właśnie w takim pokoju trochę wyodrębnionym, można powiedzieć, przedstawiam Wam przeróżne style i możliwości. Jeśli ktoś z Was ten DOLLHOUSE Challenge, który już na kanale jest, chyba sprzed roku mi się wydaje, aż może nawet więcej, widział, to wie mniej więcej o co chodzi. W każdym razie zastanawiałam się, jak przedstawić Wam coś ciekawego z nowym, znaczy z nową kolekcją, gdzieś tam z niej skorzystać, coś porobić. Z mieszkań pasowały mi tak naprawdę głównie te same co zawsze, a ja nie przepadam za jakimś tam ciągłym robieniem tego samego też, bo ileż można, chyba że to są restauracje. W każdym razie wpadłam na to, że mógłbym Wam taką inspirację właśnie pokazać, jakiś taki i inspirację pod kolory, pod właśnie jakiś styl, podłączenie mebli, ale nadal całkowicie na luzie. I dzięki też temu, że jest to w jakimś stopniu wyodrębnione, to można to dużo bardziej traktować jako inspirację niż typowo jak robię jakieś mieszkanie czy domek. Także zdecydowałam się właśnie na takie małe, wydaje się tutaj, że to jest loftowe mieszkanie, aczkolwiek ja bym bardziej, bardziej patrzyła na to tak, że na górze też mamy normalnie ściany, tylko żeby wiadomo, tutaj było to widoczne, to jest to usunięte. Na dole mamy taką małą oranżerię w tyle, później jest część jadalni z kuchnią, kuchnia jest w takiej wnęce. Na końcu tego pomieszczenia dolnego mamy salonik, a na górze jest sypialnia, pseudogarderoba, tak naprawdę część z garderobą, z szafką i z lustrem i łazienka, toaleta, bardzo mała. Wszystko jest zachowane w czerni, takiej szarej, brudnej czerni, zieleni, zieleni takiej miętowej, seledynowej w niektórych miejscach, ale też takiej zimnej i niebieskiej. Do tego czerwony, żółty, złoty, no i brązy. Jestem mega w ogóle zadowolona z tej takiej oranżerii małej, bo ona sama już taką fajną jest formą. Zdecydowałam się na to, że ona jest właśnie przeszklona, a od środka mamy oczywiście łuk i dodatkowo bokiem wstawiłam tą taką sztukaterię, która jest z nowej kolekcji. Także na zasadzie trochę takich drzwi. Ogólnie ta sztukateria gdzieś mi się chyba to na Instagramie przewinęło, że to się używa właśnie jako takich separatorów, jako okien, albo właśnie na nakładek na okna. I świetnie się do tego sprawdza, naprawdę. Zrobiłam z niej też później separator na górze łazienki. Jeśli chodzi o pakiety, dodatki, rozszerzenia ogólnie, których tutaj użyłam, to przede wszystkim oczywiście nowa kolekcja. Chociaż też nie użyłam jakoś super dużo rzeczy z niej, bo rzeźby tak średnio mi leżą. No fotel. Chociaż fotel chciałabym, żeby to było takie jajko-jajko. Może nawet takie jajko, jak chyba w jedynce było takie jajko śmieszne. Ale to już jest bardziej taki kicz albo maksymalizm typowo. Tutaj jednak jest to taki eklektyczny też można powiedzieć styl.
A w przypadku w ogóle tego, co mi ostatecznie wyszło, to jest taki eklektyczny, boho i maksymalistyczny. Duże paterny, dużo różnych patternów. Mogłam w końcu gdzieś wykorzystać te przeźroczyste krzesła też z weselnego pakietu. Ciekawostka, kiedyś byłam mega, mega podjarana tymi krzesłami i chciałam mieć wszystko w clear, w takim właśnie plastiku, P V C. Nie, to bardziej plastik jest, ale mi już przeszło. Aczkolwiek tutaj po prostu świetnie to się komponowało. Kuchnię użyłam też z kolekcji, z kolekcji z kuchnią. Dużo rzeczy, co mi się przydało, to na pewno jest Zostań Gwiazdą. Przydał mi się też akcesoria, przydały mi się z kina domowego. No i oczywiście akcesoria paranormalne. A, no i oczywiście kolekcja z roślinkami, ale kolekcja z roślinkami to jest taki mój must have, jeśli chodzi o te kolekcje. Po prostu rośliny tam dodane naprawdę w dużej ilości używam. One dużo zmieniły u mnie tego, co w ogóle używam. Na górze stwierdziłam, że żeby trochę takiego nowoczesnego dorzucić, to są też pralki poza tym wszystkim, no ale reszta jest zachowana w takim bardziej klasycznym. Góra można powiedzieć, że jest trochę bardziej boho, dół jest taki bardziej eklektyczny. Ale ostatecznie cały efekt mi się mega podoba. Sporo rzeczy takich ostatecznych, dekorowych musiałam podjąć poza odcinkiem, ze względu na to, że samego nagrania miałam chyba godzinę czy ponad godzinę. A ja też nie lubię się gdzieś tam rozdrabiać za bardzo przy takich odcinkach. I tak udało mi się na pewno dużo Wam pokazać w nim. A jakiś taki detal, no to oczywiście gdzieś tam poza odcinkiem, ze względu też na to, że jest to maksymalizm. Dużo rzeczy tutaj chciałam wstawić, a na dużo rzeczy, dużo dekoracji ja potrzebuję też dużo czasu na zastanowienie. I tak mówię, formę główną macie całkowicie na nagraniu, a na zdjęciach ostatecznych tam się pojawią już te takie całościowe rzeczy. Aczkolwiek wydaje mi się, że to tam kwestia dokładniej tylko dekoru. Ostatecznie jeśli chodzi o tą kolekcję, jest ona bardzo fajna. Myślę, że w ogóle o kolekcjach chciałabym się wypowiedzieć jakoś tam bardziej, ale to w oddzielnym materiale takim, bo tu one gdzieś tam mi faktycznie bokiem przeszły i niewiele gdzieś tam się skupiałam na nich wcześniej. A fajnie by było gdzieś tam jakiś materiał o tym mieć, więc dajcie znać, czy chcielibyście materiał jakiś o kolekcjach konkretnie. Dajcie znać, czy Wam się ten styl podoba, czy udało mi się gdzieś tam w Wasze gusta trafić. Ja ogólnie nie jestem jakoś super zwolenniczką tego stylu. Może nawet nie, że zwolenniczką, tylko po prostu mi ten styl nie zawsze podchodzi. Mi się fajnie na niego patrzy, aczkolwiek ja sama żyć bym w nim nie dała rady. Może kwestia tego, że jest tutaj bardzo duża stymulacja zazwyczaj przy właśnie eklektycznym, przy maksymalizmie jest bardzo duża stymulacja i kolorami, i patternami, i formami też mebli. Jest to taki naprawdę rzucający się w oczy styl, czuć go, ale lubię się bawić w takie rzeczy. Ja czasem lubię sobie właśnie popróbować czegoś innego, gdzieś jakiś inny styl podłapać. Także mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Dajcie też znać, jak Wam leży taki format odcinków, bo czasem chciałabym właśnie zrobić gdzieś tam jakieś pomieszczenie. Mam pomysł na po prostu styl pomieszczenia, na jakiś taki klimacik, właśnie inspirację, którą moglibyście użyć, a nie mam gdzieś tam siły czy ochoty robić kolejnego domu, bo z domami różnie bywa u mnie, a pięćdziesiąty raz przerabiać to samo mieszkanie to już też jest dla mnie za dużo, więc jeśli taki formacik będzie w miarę dla Was fajny i ciekawy, to czasem też go gdzieś użyję. Dużo właśnie takich rzeczy przychodzi mi do głowy w trakcie, jak robię te pomieszczenia do poradnika, stąd też pojawić się może czasem ten lookbook, roombook, gdzie właśnie mam pomysł na więcej jakichś pomieszczeń różnych i tematycznie gdzieś tam je spinam ze sobą i Wam udostępniam. No i nawet całe takie mieszkanka, bo mówię, jak najbardziej mam pomysł w ogóle na to, żeby gdzieś tam pobudować, tylko to są projekty na dłuższą chwilę, a tej dłuższej chwili w tym miesiącu ostatnio nie miałam. Głównie też dlatego, że mam kilka takich pomysłów, które zajmują dużo czasu. Chciałabym je wypuścić jak najwcześniej, żeby móc później przejść do jakichś takich bardziej budowlanych, mniej poradnikowych, więc mam jeszcze trochę poradników i tym podobnych rzeczy do zrobienia. A takie budowanie i te pomysły bardziej budowlane myślę, że gdzieś bliżej wakacji Wam wykorzystam. Przynajmniej taką mam nadzieję, że mi się to uda, więc trzymajcie kciuki i dajcie znać, jak Wam się podoba. Na co może czekacie? Może jakiś odcinek, o którym mówiłam, zapomniałam, nie wstawiłam. Może macie na coś jeszcze pomysł? Dajcie znać. Jeśli Wam się podobało, oczywiście łapka w górę. Jeśli lubicie tego typu content, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Cieszę się też, że, że odebraliście tak fajnie moją współpracę z Creator Network. Jeśli ktoś wcześniej był ze mną na Sims Weeku, to wie, że już wcześniej z Game Changersami, czyli też z grupą taką E A, a raczej do takiej grupy E A należałam. Także jest to jakaś kontynuacja, jest to jakieś pełne koło, które się zamyka i cieszę się. A przede wszystkim, tak jak mówię, cieszę się z waszej reakcji. Nie przestajemy, działamy, ja nie przedłużam. Widzimy się w komentarzach, a słyszymy się w następnym. Do usłyszenia i pa pa!